Jest, stanął na mojej trawie. W końcu. M pięć hybryda. Jak to brzmi? Podłączanie M pięć do gniazdka to będzie jedna wielka zabawa, igraszka. Strasznie dawno nie jeździłem takim wozem. W zwykłym trybie. Sedan czy kombi? Kombi czy sedan? Dobra, obiad. Czy jestem podekscytowany? No jestem. Panie, tylko tył napęd. Jeżdżę tym samochodem od kilku dni i muszę Wam powiedzieć, że... Czy jestem podekscytowany? No jestem. Strasznie dawno nie jeździłem takim wozem. Jak sobie przypomnę poprzednie generacje, jak wszyscy dzisiaj pieją. M trzy jest takie może troszkę bardziej upowszechnione, natomiast M pięć to jest absolutna elita, jeżeli chodzi o motoryzację. No jest, stanął na mojej trawie. W końcu! Jest! siedemset dwadzieścia siedem koni i tysiąc niutonometrów momentu obrotowego. Napędzane cztery koła. Limuzyna o kształcie, powiedziałbym delikatnie, dyskusyjnym, ale wreszcie jest auto, które ponoć jest niezwykle efektywne, które jest być może o jedną dziesiątą sekundy wolniejsze od poprzednika w przyspieszeniu od zera do setki, ale daje niewiarygodną wręcz elastyczność, daje możliwości pędzenia autostradą z prędkościami takimi, o jakich Wam się jeszcze nie śniło, bo taka ma być właśnie M pięć. M trzy to jest auto, które sobie poradzi i na górskich serpentynach, i na pętli kartingowej, i na szybkim torze wyścigowym. Natomiast M pięć musi jeszcze wskoczyć i wkroczyć w ten rynek luksusowych limuzyn, którą połykanie kilometrów tych autostradowych, tych elastycznych, tych szybkich, z wyprzedzaniem, z hamowaniem będzie sprawiało nam tylko i wyłącznie przyjemność i pozwalało nam w tym samochodzie także odpoczywać. Czy tak jest w istocie? Czy technologia typu plug-in, czyli podłączanie M pięć do gniazdka prądowego, czy to rzeczywiście ma sens i się sprawdza? No już sprawdzamy oczywiście. Jeżdżę tym samochodem od kilku dni i muszę Wam powiedzieć, że mieszane mam uczucia, bo z jednej strony porywa ten samochód, porywa efektywnością, porywa wydajnością, porywa osiągami i elastycznością, z drugiej zaś strony ogarnięcie całej tej elektroniki, która nieustająco czuwa nad nami i tak naprawdę wsłuchanie się i zobaczenie, co tym samochodem steruje. Czy to ja tutaj jestem panem i władcą za kierownicą M pięć, czy jednak te komputery, ta inteligencja, ta, ta elektronika jest jednak ode mnie troszkę mądrzejsza. Do takich wniosków jeszcze nie doszedłem. Jeszcze potrzebuję trochę czasu, bo na razie ekscytacja wynikająca z jazdy i tej wielkomiejskiej, i tej w trasie jest niebywale duża.
No cóż, nie porwę się na pewno na złamanie rekordów przyspieszenia tym samochodem, nawet korzystając z launch control, który tutaj oczywiście jest, gdyż auto dostałem na oponach zimowych, na ciut mniejszej feldze, na ciut wyższej oponie niż w przypadku opon letnich. No także ta mocno tutaj karbowana opona na pewno nie przełoży tego kosmicznie wielkiego momentu obrotowego na nawierzchnię asfaltową. Jest zimno, jest mokro, jest wilgotno, także mm, prawdopodobnie rekordów katalogowych dzisiaj bić y, nie będę. Ale jak sobie patrzę na ten samochód, od razu widzę piątkę, ale widzę piątkę taką przystrojoną. To nie jest taka łysa choinka, o jak ta, co stoi tu, tylko to jest, to jest zwykła piątka. Natomiast to, to już jest ta choinka przyozdobiona, to jest ta choinka e, świąteczna, kompletnie inny układ zawieszenia, to auto kompletnie inaczej stoi na tych kołach, e, inne e, kąty ustawienia powodują, że auto jest jakby od razu mocniej osadzone e, na ziemi, pozmieniane kształty, e, te poszerzenia. Oczywiście to auto nie odróżnia się od e, normalnej piątki, być może aż tak, jak kiedyś, jak pokazuje to historia, ale tutaj z tyłu te dyfuzory, ta, ta symetria, ten podział tylnej części nadwozia na dwie części, no wygląda to rzeczywiście bardzo, bardzo dracznie. Te rury też nie udają, chociaż oczywiście przy przyspieszaniu i przy puszczaniu gazu, szczególnie w trybie M, yy, wydobywa się dźwięk z głośników, który towarzyszy nam podczas dynamicznej jazdy wewnątrz. Bardzo dużo basu, aż takiego nienaturalnego yy, tam jest, no ale wiadomo, że tutaj przy pozostawieniu jednak silnika V osiem na ten dźwięk na zewnątrz też można yy, liczyć. Tutaj wszystko na wypasie, jak w czołgu. Ten samochód stoi, zobaczcie, bardzo wysoko nad nawierzchnią. Tutaj jest, jakby tak zmierzyć, to to jest taki trochę suwowaty prześwit. Ja myślę, że to jest spokojnie takie szesnaście osiemnaście centymetrów prześwitu do nawierzchni. Jak postawiłem M pięć obok innego normalnego, seryjnego samochodu, to ona się wydała taka nastroszona, taka napuszona, taka gigantyczna, taka wielka, taka limuzynowata. No a jednocześnie stwierdzić trzeba śmiało, że ten samochód ma tylko nieco ponad trzy sekundy od zera do paki. Także ta wielka krowa o masie dwa tysiące czterysta trzydzieści pięć kilogramów bez kierowcy. Wsiądzie kierowca i mamy powyżej dwóch i pół tony do uciągnięcia tutaj. Także wrażenia są takie, jakby ten samochód rzeczywiście miał co robić. Każdy układ tutaj, czy to będzie układ hamulcowy, czy układ przeniesienia napędu, czy jednostka napędowa, czy zawieszenie, musi się z tą masą zmagać w W każdym, w każdej sekundzie jazdy, czyli po wpadnięciu w każdą dziurę, na każdym zakręcie, przy każdym przyspieszeniu i przy każdym hamowaniu. Czy ten samochód się męczy? Nie sprawia takiego wrażenia, ale człowiek świadomy wie, że mechanika, która tutaj drzemie, ma mnóstwo roboty do mm, wykonania.
Moja dzisiejsza przejażdżka M pięć to będzie jedna wielka zabawa, igraszka z tym samochodem. Będę stopniował emocje, będę wrzucał co i rusz to bardziej agresywne tryby. Mogę rozpoczynać od trybów naprawdę bardzo miękkich, czyli od e-control. O właśnie, żeby jak najwięcej wykorzystać potencjału z silnika elektrycznego, e, a żeby spalić jak najmniej paliwa, przez tryb w stu procentach elektryczny, tak też można, jak jesteśmy w jakiejś takiej strefie, przejeżdżamy obok szkoły, albo garaż podziemny, albo coś i nie chcemy emitować w ogóle C O dwa i innych toksycznych substancji, włączamy tryb elektryczny i naprawdę ja mam teraz nieco ponad połowę baterii i zasięg mam jeszcze na trzydzieści siedem kilometrów. Także naprawdę w tym trybie elektrycznym można się pobawić, można sobie z tym samochodem coś tam pokombinować. Trzeba to najpierw odkryć wszystko i sprawdzić, jak to działa, ale, ale to działa. Najczęściej używanym trybem do jazdy codziennej będzie tryb po prostu hybrydowy. M pięć hybryda. Jak to brzmi? Ale nie zaperzajmy się. Idźmy z duchem czasu, nie zakładajmy a priori, że to co nowe to od razu musi być złe, bo pamiętacie, jak ten samochód pojawił się, mm, najpierw oczywiście w internecie, na filmach, na zdjęciach, wiadro pomyj się wylało po prostu na to auto. Jak to może być? Dlaczego plug-in? Dlaczego dwie i pół tony? No i wszyscy mądralińscy eksperci, w cudzysłowie mówię teraz, od spraw B M W, yy, po prostu stwierdzili, że ten samochód jest absolutnie do niczego. Stwierdzili tak, bo nim nie jechali, bo nawet koło niego nie stali, bo nawet go nie dotknęli, bo nawet nie zajęli miejsca za kierownicą. Ten samochód naprawdę wymaga poznania. Możemy rozpatrywać to auto jako ultranowoczesne, skomplikowane urządzenie, ale to urządzenie ma też mieć swój charakter, ma mieć swoją duszę, a ta dusza otwiera się, moim zdaniem, od trybu Dynamic w górę. Teraz z hybrydy przerzucam się w Dynamic, bum, już się odpaliła V osiem, już obrotomierz tutaj na czerwono zaczyna mi się pojawiać. Zobaczcie, jak ja sobie wolno jadę, dostojnie, spokojnie, gadam o tym samochodzie, bo odkrywam go na razie jako urządzenie mm, takie zinformatyzowane. O. No dobra, wspomniałem o silniku. Szczęśliwie zostało V osiem. Dziwne i restrykcyjne normy emisji spalin obowiązujące w Europie na szczęście pozwoliły producentowi zostawić V osiem o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra. To jest ta znana V osiem z turbinami, które niestety tutaj są umiejscowione pomiędzy głowicami, czyli jakby w środku tej fałki ośmiocylindrowej. Nie wpływa to dobrze ani na kondycję tych turbin, ani na kondycję tego silnika. Silnik ma tendencję do przegrzewania się, użyte lekkie materiały mają tendencję do rozpadania się. Mówi się, że po poprawkach, które wniesiono, ciut się to poprawiło, ale Ci, którzy eksploatują ten motor, czy to w Range Roverach, Land Roverach, czy właśnie w B M W, wiedzą, że mm, po pierwsze częsta wymiana oleju, a po drugie niedoprowadzanie do y, uzyskiwania bardzo wysokich, ekstremalnie wysokich temperatur przez ten motor, bo to mu po prostu y, szkodzi. Oczywiście podwójnie doładowane, plus osiem cylindrów, charakterystyka tego jest cudowna. Y, Tyle, że eksploatacyjnie remont takiego silnika potrafi dzisiaj się zbliżyć nawet kosztowo do dwustu tysięcy złotych, sto dwadzieścia kiedyś, dzisiaj pewnie sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy za remont. Warto do tego wszakże nie doprowadzić i cieszyć się tym, co się ma. Tutaj ten silnik ma o tyle ułatwione zadanie, że jest wspomagany przez mm, silnik elektryczny, który jest połączony z baterią, która ma nieco ponad osiemnaście kilowatogodzin. Nie jest to duża bateria, ale na samej elektryce jesteśmy w stanie przejechać nawet do, katalogi mówią sześćdziesięciu dziewięciu, mi się wydaje, że sześćdziesięciu kilometrów, czyli pyrkamy sobie tutaj cichutko w okolicy tylko na baterii, a kiedy chcemy, to ten motor naprawdę łączy się z resztą tego napędu w sposób absolutnie genialny, z jednej strony aksamitny, z drugiej zaś niezwykle brutalny w zależności od trybu, który sobie użyjemy, żeby tym autem pośmigać. Bardzo zaawansowana technologia. Co jeszcze ważne i ciekawe, że jeżdżąc tylko i wyłącznie po mieście, taka przejażdżka, cruising do Śródmieścia i z powrotem, tym samochodem możemy spalić dwa trzy litry na setkę, bo jeżeli pokonam osiemdziesiąt kilometrów po mieście, z czego na pięćdziesiąt kilka pozwoli mi jazda wyłącznie na elektryku, a ten motor spalinowy odpali się tylko na chwilę, to rzeczywiście takie spalanie w takiej bestii też można uzyskać. Jeżeli będziemy jeździć z przewagą silnika spalinowego, no to spalanie średnie w tym samochodzie dzisiaj wychodzi w granicy dychy. I to jest niesamowite. siedemset dwadzieścia siedem koni, tysiąc newtów i średnie spalanie na poziomie dychy. Nie katalogowe, moje. Teraz sobie szybko zawrócę i pokażę Wam, wrócę jeszcze na chwilę do trybu. O, taka szutróweczka też by leciał z takim prześwitem tutaj. Urywałby te splittery wszystkie od spodu. O, i pokażę Wam, jak ten jeszcze wciąż grzeczny tryb hybrydowy będzie się zachowywał. O, widzicie, już nie wiem, co wcisnąć. Podczas... Jadę sobie na co dzień teraz. Dobra, droga krajowa, tyryryry. Jadę, jadę. No i tutaj mam szczyt, wzniesienie, niezwykle precyzyjny układ kierowniczy, system czterech kół skrętnych, to wszystko czuwa nade mną przez cały czas, napęd na cztery koła i nagle stwierdziłem, o, chcę przyspieszyć.
Santa Clara. No, ja nie mogę po prostu. W zwykłym trybie nagle się budzi w nim taki zwierz od momentu klepnięcia na hama w pedał gazu. Oczywiście trzeba było trochę poczekać, bo musiał w ogóle zrozumieć, o co kaman, o co mi tutaj się rozchodzi, że ja sobie jadę teraz tak swobodnie, a nagle e, tak się chcę katapultować do przodu. Tryb Dynamic i Dynamic Plus sprawiają, że to wszystko dzieje się po prostu jeszcze szybciej, czyli znowu jadę sobie ospale. Dobra, obiad. Jeszcze wyższe obroty, jeszcze utwardzone jakby mocowanie silnika i skrzyni biegów, jakby te poduszki nagle stawały się poliuretanowe, jakby stawały się stalowe, a nie gumowe. Odczuwalne drgania w układzie kierowniczym. Auto bardzo bezpośrednio się robi w prowadzeniu, a przecież ja jeszcze nie przeszedłem do trybu M. Hello, hello. To jest dopiero tryb Dynamic Plus, który już, o, zobaczcie, pozwala na naprawdę bardzo wiele. Lewa noga na hamulec, szybkie łuki, jest mokro, ślisko, zimno. Ten samochód szuka tej przyczepności na tej oponie zimowej i ja cały czas czuję, że pod prawą nogą mam arcytrudne zadanie do wykonania, bo chciałoby się cisnąć do oporu, ale wiem, że przyczepność pozwala na tyle, na ile pozwala. Patrzę na te przetłoczenia, jeszcze o przodzie nie mówiłem, te wloty takie jak, jak telewizory kineskopowe kiedyś, takie wielkie, z tym wielkim odwłokiem. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się dźwigało ten telewizor kiedyś, żeby pójść do sąsiada i mecz obejrzeć. To mi przywodzi na myśl właśnie tamte czasy. Tutaj też te wszystkie systemy radarów, tutaj kamera. Ten samochód kipi elektroniką. On mówi, ja jestem tak ultra nowoczesny, że ty, mój drogi, żeby mnie wykorzystać, to musisz najpierw mnie poznać. Zobaczcie, tak naprawdę w takich warunkach, kiedy jest ile? trzy i pół stopnia i wilgoć taka osadzona, szać taka tutaj na jezdni, e, powinno się używać trybu wet albo trybu snow, a nie trybu Dynamic Plus. Dlatego ja jako człowiek krnąbrny oraz zły przełączę się w tryb M jeden. Tak jest skonfigurowany, że większość tutaj jednak rzeczy jest dalej w komforcie, ale układ napędowy jest w Sport Plusie, także o, reakcja na pedał gazu będzie jeszcze szybsza. Ja sobie na razie, o, już zaczyna się powodowanie eksplozji w układzie wydechowym. Najpierw ruszę normalnie, bez launch control. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> No i się zaczyna, tak. Praca skrzyni biegów kompletnie inna. Praca układu kierowniczego kompletnie inna. Reakcja na gaz. Każda zmiana biegu, no po prostu petarda. To teraz zrobię to samo z launch control. On będzie znowu, on będzie szukał trakcji. On się nakorbi w przeświadczeniu, że może jak ja z tego korzystam wariat, to że jest sucho, więc zobaczcie, jak za chwilę układ kontroli trakcji sprawi, że ten samochód będzie szukał przyczepności.
I jak mi ktoś, to się tak szybko dzieje wszystko, jak mi ktoś teraz powie, panie, tylko tył napęd, tylko tył napęd w M pięć. No nie, moi kochani, nie przełożysz efektywnie siedmiuset dwudziestu siedmiu koni na tylną oś. Można oczywiście odciąć sobie przód, pojeździć w trybie drift, wtedy, kiedy masz ochotę się pobawić tym samochodem, ale na co dzień zobaczcie, ile ta przednia oś ma do wykonania. Większość momentu oczywiście wędruje na tył, ale zwróćcie uwagę, nawet w dźwięku, jeszcze raz to zrobię, jak ta przednia oś pomaga, jak ona wyciąga ten samochód z pozycji stojącej do pozycji jadącej. Uwaga. O, tu, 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 tu. Pulsacyjnie, jak, jakby się Maybach z piachu wygrzebywał. On tak tu, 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 podskakuje, szukając tej przyczepności. Uff, ale czad. No zakręty w tym momencie, w tym trybie to się połyka. Te zakręty właściwie, które są dla normalnych samochodów zakrętami, dla tego auta robią się jakimiś niezauważalnymi łuczkami, które można pokonać z prędkością dwukrotnie większą niż każdym innym tak zwanym normalnym samochodem. Trzeba tylko uważać na prędkościomierz, bo w tym samochodzie kompletnie nie czuć prędkości. Tutaj czuć yy, przeciążenia na wybojach, na nierównych asfaltach, na podziurawionych drogach. Natomiast jeżeli ma się taką równą nitkę jak ja tutaj, yy, to naprawdę bardzo łatwo jest się oszukać i rozpędzić tę limuzynę do prędkości absolutnie zakazanych w normalnym ruchu drogowym. No cóż, mamy sedana trójbryłowego, chociaż tutaj ten kuperek opada dosyć mocno, wieńczy go oczywiście karbonowy spoilerek. Baterię od układu napędowego umieszczono w podłodze, więc obniżenie środka ciężkości nastąpiło. No właśnie, jak na tak wielki samochód, dosyć mizerny bagażnik, nieco ponad czterysta litrów, jeszcze wypełniony tutaj po brzegi. Walała mi się tu gaśnica, musiałem ją schować pod fotel, no bo jak w takim samochodzie luzem latająca gaśnica, nie wiem kto to wymyślił, ale już to zrobiłem i schowałem. No i dwa futerały z dwoma kablami, które no muszą być, żebyśmy gdzieś na mieście sobie po prostu skorzystali z możliwości ładowania, jeżeli takową znajdziemy. I tu ciekawostka. W tej odmianie, w tej generacji M pięć będziemy mogli sobie kupić także w wydaniu kombi, czyli Touring. I to jest czad. To jest takie bezpośrednie nawiązanie do rywala, który jest schodzącą gwiazdą sceny motoryzacyjnej. Mówię o Audi R S sześć, które dla odmiany było przez długi czas oferowane tylko i wyłącznie jako kombi, tylko w krótkim odcinku swojej historii miało opcję sedana. M pięć w najnowszej generacji może być albo sedanem, albo kombi. W kombi będziemy mieli o sto litrów bagażnika więcej i będziemy mieli jeszcze lepszy kamuflaż tej kosmicznej, księżycowej wręcz mocy i momentu obrotowego. No nie wiem, co byście wybrali. Napiszcie w komentarzach. Sedan czy kombi? Kombi czy sedan? Czyli touring czy saloon car, jak mawiają Amerykanie. Ja nie wiem. Co wy byście wzięli?
Kombiaka. Ja chyba też kombiaka, chociaż sedany wracają teraz. No wczoraj jak z synem rozmawiałem, lat dwadzieścia dwa i mówi, nie dość, że taki szybki, to jeszcze sedan. Mówi, ja lubię sedany. Lat dwadzieścia dwa, no. Młodzież wraca do sedanów. Yy, oby im się chciało takimi sedanami jeździć, a wcześniej, żeby troszkę miedzi uzbierać, żeby takiego sedana sobie kupić. Tam sobie pod górkę jeszcze na taki zakręcik pojadę jeden, o, o tu. O, i powyczuwajmy go, łacha. Ach, jak on... Ja, jeżeli ja... O, cały czas kontrola trakcji działa. Jak ja mam świadomość, że to auto waży ze mną tutaj jeszcze z kierownikiem, to już w ogóle dwa tysiące sześćset. A ja każdym ruchem kierownicy jestem w stanie jak, jak niteczką rozwijaną ze szpulki tym samochodem sterować, to... No to to jest rzeczywiście mistrzostwo świata. Zrobić takie auto. Na papierze być może nie brzmi, dlatego przyznaj się, drogi widzu, to ty wylewałeś to wiadro pomyj na ten samochód, jak zobaczyłeś dane techniczne, że jest raptem o jedną dziesiątkę wolniejszy od poprzednika. No, naprawdę trzeba ten samochód poznać, trzeba się nim przejechać. To jest tak, jakby przenieść wyścigówkę, o, w ruch uliczny. Teraz spokojniej. Zobaczcie, jak daleko posunięte granice przyczepności. Zwróćcie uwagę, że ja jestem naprawdę na oponach zimowych i w tym wypadku przy tych osiągach to jest ogromna różnica. No nie wiem, jak na limuzynę przystało, powinienem zacząć od siedzenia z tyłu, ale wydaje mi się, że z tyłu ci, którzy jeżdżą tutaj akurat w M pięć, to no ich doznania można porównać do worków kartofli targanych przy każdym skręcie, przyspieszaniu i hamowaniu. Nie chciałbym być pasażerem tego samochodu i ja jako kierowca też czuję się zobowiązany do nieco bardziej spokojnej jazdy wtedy, kiedy ktoś w tym samochodzie zasiada. Kiedy jestem w nim sam, mogę robić z nim co chcę, on mnie będzie słuchał. Zobaczcie, jak ja usiadłem. Usiadłem niziuteńko. Kierownicę mam wręcz na wysokości czoła. Teraz oczywiście jak odpalę ten samochód, ona się dostroi do moich ustawień, ale w dalszym ciągu pozycja za kierownicą jest absolutnie fenomenalna. To, co B M W zawsze umie doskonale wyliczyć, to jest właśnie to, jak dać możliwość wyregulowania foteli i kierownicy, żeby każdy tutaj, czy jesteś średniego wzrostu, czy wysoki, czy niski, każdy znajdzie tutaj taką pozycję za kierownicą, jakiej marzy. No ja siedzę bardzo nisko w tym momencie, teraz mam ten wieniec kierownicy mniej więcej na wysokości czoła, może oczu. Wiem, że w mieście może nie jest to do końca komfortowe, bo nie widzę tych wszystkich krawężników dookoła, ale Wystarczy, że wepnę bieg wsteczny i mam to wszystko podane jak na tacy. Mam widok asystenta, mam widok panoramiczny, mam widok do tyłu, mam widok do przodu, mam widok dosłownie wszędzie. Ten samochód ostrzega mnie przed wszystkim, także moja percepcja i mój, mój, mój ogląd sytuacji tutaj dwadzieścia centymetrów obok samochodu jest kompletnie niepotrzebny, bo pomagają mi w tym kamery. Za to wtedy, kiedy jadę szybciej, patrzę daleko, patrzę na te zakręty, patrzę na to wszystko i wiem, że ten samochód i ja to jest jedność. Jesteśmy jednością, ja jestem jakby z, z, nie odseparowany, ale zlicowany, złączony właśnie z każdym genem tego samochodu. No dobrze, estetyka miała być, jazda będzie za chwilę. Estetyka jest taka, że zawsze myślałem, że to w Mercedesie dzieje się tak zwane Bizancjum, natomiast tutaj dzisiaj mamy lekko zachmurzone niebo, mam nadzieję, że uda Wam się to zobaczyć, szczególnie nocą. Te wszystkie panele świecą, to świeci, to świeci, boczki drzwiowe świecą, ekrany świecą, wszystko tutaj świeci, wszystko oczywiście podane jest w kolorach M. O, zobaczcie, jakie to jest wszystko zbieżne, jaka to jest, o, tutaj symbioza barw, która przechodzi od tego błękitu przez granat po czerwoność. Dokładnie to samo dzieje się na desce rozdzielczej. W zależności oczywiście od e, trybu to podświetlenie będzie e, różne. O, można wybrać tryb sport, wtedy przygasa, zobaczcie, rozpala się wszystko, tutaj więcej czerwoności teraz mam, a w trybie track będzie pewnie e, jeszcze lepiej tutaj. Zrobię to wszystko na stojąco, że tak powiem, bo podczas jazdy tyle się dzieje tutaj, że nie chce mi się zabierać sobie i temu autu czasu, żeby, żeby właśnie wtedy gmerać i, i opracowywać sobie strategię. Także wszystkie te tryby ustalam sobie najpierw. Można sobie oczywiście, tak jak to w poprzednich generacjach bywało, dowolnie skonfigurować tryb M jeden albo tryb M dwa. Ja sobie skonfigurowałem to tak, że tryb M jeden, który trzeba wcisnąć dwa razy, o właśnie, już się odpaliła spalina. Mam tutaj wszystko podane na sportowo, ale jednak automatyczną skrzynię biegów i ograniczony, a nie wyłączony system kontroli trakcji. Natomiast M dwa jest jeszcze bardziej szalone, czyli kompletna dezaktywacja systemu kontroli trakcji i skrzynia ułożona w tryb manualny. Najbardziej hardkorowy zestaw, jaki można sobie tutaj wyobrazić. Jeżeli zasiadacie w takim samochodzie, proponuję najpierw naprawdę poświęcić dwadzieścia minut, pół godziny i zapoznać się z tymi wszystkimi funkcjami, które ten samochód ma. Co jest ustawione w trybie automatycznym, jak ten samochód zaadaptuje się do danego użytkownika. Oczywiście można ściągnąć aplikację i od początku skonfigurować to auto pod siebie. Nie ma z tym najmniejszego problemu, ale nawet w egzemplarzu testowym warto się najpierw z nim zapoznać, bo jeżeli będziesz jechał gdzieś po mieście i nagle sobie wrzucisz ów tryb M dwa, jak ja wczoraj, a masz mokrą nawierzchnię, uwierz mi, że w Alejach Jerozolimskich postawi cię bokiem, jak tylko wciśniesz gaz. Także trzeba z dużą dozą uwagi i rozsądku do tego samochodu podchodzić. On pociąga, on fascynuje, tylko trzeba uff, dwa głębsze wdechy, bo tu naprawdę trzeba no, jeździć, to trzeba umieć, jak mawiał klasyk.
No dobra, to jeszcze skrzynia w trybie manualnym. Przejadę sobie za wzniesienie, zatrzymam się i przełączę się w tryb M dwa, kompletnie szalony, nastawiony już na irracjonalnie szybką jazdę.
I on jest dwa W D, ten M dwa. Tu się widzisz, zapala.
Gdzie?
No dwa W D na dole jest, pisze.
A to dlatego taki drifta wyszedł.
No, bo on jest dwa W D.
A, jest dwa W D. O, dobra. Mm. Ale lewej nogi nie rozumiem na hamulcu. No tak. U, aż wycieraczki włączyłem. Dobre. Dobre. I zobaczcie, jak to trzeba wyczuć. To nie zrobisz tego za pierwszym razem. O, już czuję tutaj zapach wysokich temperatur z jednostki napędowej i z przeniesienia napędu. Mam teraz tylko tylny napęd, wyłączoną kontrolę trakcji. O, nie będę kombinował. O, i manualną skrzynię biegów. Dużo mniej wydajnie, dużo mniej efektywnie. Zobaczcie, ile to wszystko dłużej trwa niż w przypadku napędu na cztery koła. Jak gigantyczna różnica jest przy ograniczonej przyczepności. O, w samym przyspieszaniu. No, o tych zakrętach już nie wspomnę, bo tutaj musi być cały czas uwaga teraz skupiona, sfokusowana na tym tylnym napędzie, że jeżeli coś, to te mikrokonterki będą musiały być wpinane bardzo szybko. Szczerze, gdzieś na placu, gdzieś na torze przeznaczonym do driftu, fajnie na pewno jest się w tym trybie zabawić. Natomiast ja jestem zdecydowanym zwolennikiem trybu M jeden skonfigurowanego z napędem na cztery koła w trybie sportowym z bardzo szybką skrzynią biegów, z ograniczonym układem wspomagania kierowcy w każdym calu. Tutaj w tym trybie to ja steruję tym samochodem. W każdym innym trybie możemy mówić, że to urządzenie mi pomaga, że to urządzenie czasami będzie decydować o tym, jak ja mam pojechać, jak jest lepiej pojechać. Natomiast w trybie M wyłączasz informatykę, wyłączasz inżynierów, wyłączasz niemiecką myśl zelektronizowaną, zostaje Ci czysta, żywa mechanika oraz, co niezwykle ważne, Twoje umiejętności. No właśnie, ile to wszystko kosztuje? Słuchajcie, to jest niesamowite, bo tak wyczynowe, tak skomplikowane samochody, patrz, nie wiem, Porsche dziewięćset jedenaście w jakiejś takiej zwykłej wersji potrafi kosztować dzisiaj spokojnie bańkę. Natomiast M pięć, która jest i limuzyną, i wyścigówką w jednym, zaczyna się cennikowo od sześciuset osiemdziesięciu tysięcy złotych, a kończy się, tak jak w tym wydaniu, z tymi pakietami, z podwyższeniem prędkości do trzystu pięciu kilometrów na godzinę, z karbonami, z tym wyposażeniem topowym, to jest wydatek rzędu osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
Oczywiście, bardzo dużo, ale zobaczcie, jak uniwersalny samochód mamy. To jest właśnie ten odwieczny pojedynek, czy E sześćdziesiąt trzy A M G, czy M pięć, czy R S sześć. To są tacy rywale, którzy... No ja zwykłem byłem mawiać, że gdyby ktoś nakazał mi jeździć tylko i wyłącznie jednym samochodem, że nie będę mógł sobie różnicować od auta sportowego po terenówkę, to właśnie by było to coś z tego segmentu, albo R S sześć, albo M pięć, albo E sześćdziesiąt trzy A M G, bo ten segment potrafi dać komfort wtedy, kiedy ja tego oczekuję i potrafi dać mnóstwo sportowych emocji wtedy, kiedy ja tego od niego wymagam. Także bardzo uniwersalny samochód, bardzo szybko, miażdżąco szybko jeżdżący. Kwestia tylko, czy dzisiaj takie samochody są nam potrzebne. Wykorzystamy te osiągi gdzieś, gdziekolwiek, czy, czy włączymy sobie tryb drift i będziemy latać bokiem? To już tak celem podsumowania sobie teraz dywaguję, bo no tak, on jest tak perfekcyjny, tak idealny w każdym calu. Na autostradzie mało pali, w mieście nic nie pali. Yy, osiągi ma yy, niewiarygodne. Komfort poza tym twardawym zawieszeniem, tutaj konkurencja w trybie komfort jest bardziej miękka, jest bardziej rozbujana, ale też można śmiało powiedzieć, że i do miasta, i w trasy się yy, nadaje. Hmm. Powiem Wam tak, dobrze, że jeszcze jest ten samochód, bo wszystko wskazywało na to, że już go nie zobaczymy, że już nie zobaczymy V osiem, że już nie zobaczymy szybko jeżdżących limuzyn, także z tego trzeba się najbardziej cieszyć. M pięć, dobrze, że jesteś.